Podcast Twoje pierwsze mieszkanie. Odcinek 16. 5 najczęstszych błędów przy urządzaniu łazienki. Cześć, tu Filip.
I Róża.
Jesteśmy małżeństwem projektantów mebli i wnętrz i całą naszą wiedzą dzielimy się na blogu oraz w tym podcaście.
By pomóc Ci mądrze wyremontować i stylowo urządzić Twoje pierwsze mieszkanie.
W naszych podcastach już wielokrotnie omawialiśmy tematy projektowania kuchni, więc czas już wejść w łazienki. Dziś opowiemy Wam o 5 najczęstszych błędach, jakie popełniamy przy urządzaniu naszej łazienki. Więc na co zwrócić szczególną uwagę przy urządzaniu łazienki? Posłuchajcie naszego 5-punktowego poradnika. Punkt pierwszy. Zbyt nisko zamontowana umywalka.
I to jest tak, że oczywiście wysokość zamontowanej umywalki w łazience jest taka dosyć indywidualna, to znaczy zależy od wieku użytkowników, od naszych preferencji, od naszych potrzeb. Jednak najczęściej w polskich domach jest i tak montowana za nisko. Są pewne normy, które określają, na jakiej wysokości powinna być zamontowana umywalka. I te normy nie dotyczą tylko wysokich osób, dla których powiedzmy ta umywalka jest za nisko.
Tak jak wspomniała Róża, normy określają nam pewną optymalną wysokość umieszczenia umywalki i przykładowo dla osób o średnim wzroście, czyli około 1,75 m, to jest wysokość pomiędzy 85 a 90 cm do górnej krawędzi umywalki.
I teraz możecie podbiec do swojej łazienki i sprawdzić, na jakiej wysokości macie umywalkę. Jeśli nie analizowaliście tej wysokości, to z pewnością wasi wykonawcy zamontowali wam ją za nisko. Dlatego urządzając swoje mieszkanie, zwróćmy na to uwagę. Chcemy też podkreślić, że błędem nie tyle jest to, że masz za nisko tą umywalkę, po prostu błędem jest to, że nie przeanalizowałaś, co jest dla ciebie wygodne. I w konsekwencji będziesz się cały czas kłaniać tej umywalce.
Oczywiście dla usprawiedliwienia warto dodać, że czasami po prostu jeszcze nie wiemy, jaką wybierzemy umywalkę, a często jej wysokość, jej kształt też wpływa na wysokość, na odpowiednią wysokość, na której powinniśmy ją umieścić. Stąd czasami jest tak, że planujemy pewne przyłącza, szafki dużo wcześniej niż wybór samej umywalki, stąd potem nie zawsze to wszystko nam się zgadza. Przykładowo umywalka może być nablatowa, czyli będzie automatycznie wyższa, ale możemy też zrobić umywalkę pod blatem. No i w tym momencie ta wysokość krawędzi będzie zupełnie inna w przypadku tych dwóch różnych rozwiązań. Dlatego planując swoją umywalkę, weźcie pod uwagę zarówno jej sposób montażu, jej wysokość, wysokość przyłączy i tak jak wspomniała Róża, żeby co rano przed umywalką się nie kłaniać, tylko wygodnie z niej korzystać. Punkt drugi. Za krótka kabina typu walk-in. Kabiny walk-in, czyli kabiny tak zwane wchodzone, stały się ostatnim hitem wśród łazienkowych trendów. Jednak nie każda łazienka jest odpowiednio duża na tego typu kabinę, no i czasami ta pogoń za modą wpędza nas w bardzo chlapiące kłopoty.
Tak jak powiedział Filip, bywa tak, że łazienka po prostu nie jest przystosowana do funkcjonalnej kabiny walk-in. No i teraz wciskamy ją sobie tam na siłę, myśląc, że jak producent daje te minimalne 90 cm, to będzie spoko, ta szybka ma tak 50, nie? I tak myjemy się i tak jest trochę mokro wszędzie. No więc warto się nad tym zastanowić i jednak wybrać zdrowy rozsądek, bo będziemy używać jej no przynajmniej raz dziennie, biorąc kąpiel kilku domowników, tych powodzi będzie dosyć sporo. Zdarzają się też tacy magicy, co pomimo małej przestrzeni wydłużają sobie te kabiny walk-iny, zostawiając bardzo malutkie wejście, nie? Także jak masz jakieś święta czy coś, no to nie możesz przytyć, bo tam ze wciągniętym brzuchem, tylko boczkiem, nie? I koniec. Tutaj też apeluję do Was o zdrowy rozsądek, więc jeśli Twoja łazienka nie ma odpowiedniego rozmiaru do kabiny walk-in, to raczej nie wciskajmy ją na siłę, by codziennie nie fundować sobie w niej zalania.
Wiemy już, czego nie robić, a teraz na co zwrócić uwagę? No przede wszystkim, aby ten brodzik rzeczywiście był o wymiarze no przynajmniej 90 cm długości, a w zasadzie najlepiej przynajmniej 1,20 m. No taka przestrzeń pozwala nam rzeczywiście ją odpowiednio osłonić, no tak, aby nie zachlapać całej łazienki. To samo zwróćmy uwagę na samo przeszklenie i wejście tego prysznica. Tak jak już wspomniała, no nie róbmy z tego 450 cm, bo to może być troszkę po prostu za mało. No już tak po trzecie, wiem, że w marketach budowlanych możecie spotkać się z takimi właśnie małymi brodzikami do kabin typu walk-in, czyli takie 90 z taką króciutkim przeszkleniem, no ale no rzeczywiście wyobraźcie sobie, jak się pod tym można umyć i nie zachlapać całej łazienki. No generalnie nie można. I taka jeszcze jedna ciekawa podpowiedź. Jeżeli marzycie o takiej kabinie, której jakby nie ma, znaczy ona jest, ale jej nie widać, to zwróćcie uwagę na drzwi składane, chowane. To jest taki specjalny rodzaj drzwi do prysznica, które rzeczywiście po złożeniu no w ogóle ich nie zabierają miejsca, natomiast przy rozłożonych no właśnie tworzą taką jakby samodzielną kabinę. To jest też taka pewna opcja na walk-in bez walk-inu.
Więc jeśli obecnie się nie odchudzacie i nie jesteście jak kartka papieru, to nie wybierajcie zbyt krótkich kabin typu walk-in.
Punkt trzeci. Papierowa tapeta w łazience.
I tutaj sprawa jest bardzo prosta. Tapety w łazienkach, tak, to jest fajny design, fajny dekor, który bardzo wyróżnia stylistykę naszej łazienki. Natomiast zwróćmy uwagę na sam materiał tej tapety. Znaczy nie wybierajmy tapet papierowych do pomieszczeń, gdzie jest dużo wilgoci, jest dużo pary wodnej, jest po prostu woda. To się najzwyczajniej w świecie nie sprawdzi. Ona będzie wyglądać bardzo ładnie, ale tylko przez chwilę.
Dlatego jeśli marzy nam się tapeta w łazience, to wybierajmy tapety winylowe lub z włókna szklanego, które są odporne na podwyższoną wilgotność w pomieszczeniu i na zmywanie, dzięki czemu będą nam służyły latami. A jeżeli ktoś na grupie wnętrzarskiej powie, że ma papierową i nic się z nią nie dzieje, no to cóż, jemu się może nie dziać, ale wy nie ryzykujcie.
Nie wierzcie też w takie magiczne środki, które tam zabezpieczają tą papierową tapetę, nie? No tak jakby przed wilgocią i tak dalej. Po to chcecie się męczyć? Po prostu kupcie dobry materiał, zamiast zabezpieczać jakiś taki średni, nie? Papierowy. To równie dobrze możecie wykleić łazienkę kolorowanką dziecka, no bo to ten sam papier.
Punkt czwarty. Źle dobrana barwa i moc światła.
Pamiętajcie, że jeśli marzy nam się jasna łazienka albo jakaś taka ciemniejsza łazienka, to nie próbujmy ją na siłę zmieniać oświetleniem. To znaczy mamy jakąś ciepłą tonację płytek i na siłę chcemy dawać jasne światło, żeby była jaśniejsza. No to po prostu się nie uda.
Barwa światła ma olbrzymi wpływ na to, jak odbieramy kolory we wnętrzu. O tym zresztą pisaliśmy w naszym e-booku. W przypadku łazienek szczególnie zwróćmy na to uwagę, ponieważ jeżeli wybierzemy na przykład białe płytki, mamy białą ceramikę i wybierzemy do tego żółte światło, no to w tym momencie ten kolor będzie wyglądał po prostu na żółte, a nie na białe. I też odwrotna sytuacja, kiedy będziemy mieli ciepłe kolory, właśnie jakieś beże, jakieś żółcie i wybierzemy do tego zimne światło, które jest takie lekko niebieskawe, no to znów ta łazienka będzie wyglądała kompletnie nie tak, jak sobie zaplanowaliśmy.
Ja już w wielu podcastach powtarzam, że naprawdę, naprawdę niewiele stylów wnętrz lubi zimne oświetlenie. Zimne oświetlenie w łazience powoduje, że wyglądasz trochę jak martwa ryba. Znaczy wstajesz rano i masz wory pod oczami, takie trochę zombie. I nawet kiedy sobie zrobisz tapetę na twarz, no to jest trochę kiepsko, bo wyglądamy po prostu na zmęczonych. Zimna barwa światła jest fajna, daje pewną czystość i świeżość w pomieszczeniu, ale kompletnie nie służy ani naszej cerze, ani odbiciu w lustrze.
Na szczęście ten błąd w zasadzie bardzo łatwo jest naprawić. Wystarczy po prostu wymienić oświetlenie, wymienić żarówki. No w tym wypadku najlepszym rozwiązaniem są po prostu żarówki o neutralnej barwie światła. One będą zawsze nam pasowały do naszego wnętrza. Natomiast jeżeli kupujemy jakieś gotowe lustro już z oświetleniem LEDowym, no to rzeczywiście zwróćmy na to uwagę, no bo tego już nie wymienimy po czasie. I tak jak już wspomniała, takie światło może być dla nas niekorzystne. Aczkolwiek znowu tutaj producenci rzeczywiście wykazują się dużym zdrowym rozsądkiem i te światła są przeważnie w neutralnej barwie światła.
Ta neutralność barwy światła daje nam też taką pewną gwarancję, że te wszystkie elementy, które sobie tam wybraliśmy, te płytki, te kolory, te dodatki do łazienki będą wyglądać mniej więcej tak samo, czy nie zmienią się pod wpływem światła, nie zmienią swoich kolorów i przez to będziemy dalej zadowoleni. To też jest dosyć sprytny sposób, jeśli coś nam tam się nie udało w jakichś połączeniach, żeby właśnie tym światłem próbować scalić te nasze takie niepowodzenia kolorystyczne w połączeniu płytek czy dodatków. Jak dobrać odpowiednią ilość światła do łazienki oraz barwę światła opisaliśmy w naszym wpisie oraz bardzo szczegółowo w naszym e-booku Kolory Twojego wnętrza. Natomiast zawsze możecie po prostu próbować wymieniać żarówki i sprawdzać, która barwa światła będzie najbardziej odpowiednia do waszej łazienki.
Punkt piąty. WC na wprost drzwi.
I tutaj warto podkreślić, że nie mówimy o takim pomieszczeniu, gdzie jest tylko miska WC i uchwyt na papier. Chodzi o to, że mówimy tu o takich pełnofunkcjonalnych łazienkach, gdzie jest tam wanna, prysznic, umywalka, no i ta miska WC.
No i właśnie. Nie róbmy sobie tego tronu na wprost drzwi. To znaczy po otwarciu drzwi widzimy ten tron, nie? I on jest takim głównym dekorem i takim głównym akcentem. To nie tylko jest nieatrakcyjne stylistycznie, ale też nie do końca funkcjonalne.
Dlatego jeśli możemy, to starajmy się umieszczać miskę WC nie na wprost drzwi. Oczywiście są wnętrza, w których to jest niemożliwe z powodu już gotowych instalacji czy przyłączy lub po prostu rozmiarów. No w tym wypadku staramy się, aby ta toaleta, ten WC wtopiło się to wnętrze, a nie grało tych pierwszych ceramicznych skrzypiec.
Dlatego, by nie robić z łazienki sali tronowej, nie umieszczajmy miski WC na wprost drzwi.
To była nasza lista 5 najczęstszych błędów, jakie należy unikać przy urządzaniu swojej łazienki.
Oczywiście pamiętajmy, że błąd nie zawsze jest błędem, to znaczy często przyłącza, wielkość łazienki czy styl trochę wymusza na nas pewne decyzje i to jest okej. Natomiast błędem jest wtedy, kiedy my mamy możliwość zastanowienia się nad tym, zrobienia tego dobrze, zrobienia tego mądrze, natomiast lecimy tym sztampem i najzwyczajniej w świecie się nad tym nie zastanowimy, a potem żałujemy.
Dlatego planując urządzanie swojej łazienki, warto poznać podstawowe zasady związane z ergonomią i jej funkcjonalnością i oczywiście w ramach możliwości naszą łazienkę, nasz projekt po prostu do tego dostosować. A jeśli macie jakieś pytania o łazienkę i nie tylko, to w każdą środę na naszym Facebooku odpowiadamy na wasze pytania.
Możecie też umówić się z nami na indywidualną konsultację waszej łazienki oraz innych wnętrz i całego mieszkania. Jeśli twoja łazienka jest nietypowa, trudna, dosyć skomplikowana i chcesz, żebyśmy się ją zajęli, to umów się z nami na konsultację wnętrza.
Życzymy Wam pięknych, przestronnych i eleganckich łazienek.
Bez niskich umywalek i sal tronowych.
Dzięki za dziś. Mówił dla Was Filip.
I Róża.
Do usłyszenia za 2 tygodnie.